C I G przedstawiło raport za październik. Co w tym czasie zostało zrobione? Zespół odpowiedzialny za walkę F P S zakończył pierwszy etap prac nad mechaniką poddawania się przeciwników. W trakcie walki N P C będą szukać możliwości zdobycia amunicji ze skrzyń z zaopatrzeniem, a w przyszłości od sojuszników i z porzuconej broni. Jeżeli nie będzie takiej możliwości, będą aktywnie unikać kontaktu i starać się przetrwać. Rozpoczęto też pracę nad wprowadzeniem cech dla postaci niezależnych. Na początku funkcja ta umożliwi przypisywanie wybranych schematów zachowań do konkretnych postaci. Następnie schematy te będą modyfikować zachowanie S I. Na przykład przeciwnik ze schematem tchórz nie będzie aktywnie gonił gracza i będzie raczej pasywny w swoim zachowaniu. Naprawiono też parę błędów związanych z postrzeganiem przez N P C otoczenia, korzystania z osłon i unikami. W zeszłym miesiącu zespół odpowiedzialny za sztuczną inteligencję odkrył i naprawił więcej przyczyn stania N P C na różnych przedmiotach, jak krzesła. Tym razem problem dotyczył faktu, że postacie były wprowadzane do świata gry przed powiązanymi z nimi przedmiotami. Poprawiono też zasady zależności obiektów w celu uniknięcia konfliktów w odczycie i zapisie w obrębie stref, co też będzie miało wpływ na odczyt pozycji poszczególnych obiektów. Grupa odpowiedzialna za S I statków rozpoczęła pracę nad rozszerzeniem zadania podróży kwantowej o funkcję nieblokowania innych zadań. Pozwoli to na dodawanie skoku do kolejki zadań statków załogowych w sposób nieblokujący innych czynności. Kontynuowane są prace nad celowaniem do rakiet. Upewniono się, że wieżyczki właściwie i natychmiastowo reagują na zbliżającą się wrogą torpedę, kiedy statek nie jest jeszcze w trybie walki. Zmodyfikowano też priorytety celów, żeby statki dysponujące wieloma wieżyczkami sprawniej dobierały cele. Poprawi to też kontrolę ognia przez strzelców pokładowych. Spędzono też nieco czasu nad ulepszeniem systemu unikania kolizji w stosunku do rakiet. Wyodrębniono pociski z kodu, by nie były elementem ogólnego systemu unikania kolizji. W celu obliczenia celności zespół wprowadził osobne prędkości namierzania celu dla S I w zależności od tego, czy trafia, czy pudłuje. Ma to symulować zachowanie strzelca, który gorączkowo próbuje trafić cel, ale nieco się relaksuje, gdy trafia bez problemu. Zostało też ulepszone zachowanie większych okrętów wojennych w walce na większe odległości. S I będzie reagować również na przeciwnika dopiero szykującego się do otwarcia ognia. Poprawiono też część błędów i wprowadzono kilka usprawnień do systemów przerywania marszruty, przypisywania obszarów patrolowania oraz rozpoznawania swój wróg.
W zeszłym miesiącu zespół odpowiedzialny za społeczne zachowania S I wprowadził do systemu pierwszą wersję scenariusza Mesy, pozwalającą innym zespołom na pracę nad animacjami, obiektami oraz technicznymi aspektami tego typu obszarów w grze. Obecnie scenariusz wspiera korzystanie przez N P C ze sztućców, jedzenia i picia. Postacie mogą teraz ustawiać się w kolejkach do wydawania posiłków, pobierać potrzebne przedmioty, zabierać pożywienie do stolików i jeść. Wszystkie te obiekty są kontenerami, jak skrzynie z amunicją, przez co S I może aktywnie przeszukiwać obszar w celu zdobycia potrzebnych przedmiotów. Obiekty te są fizycznie wykorzystywane przez S I, co z kolei sprawia, że spożywanie jedzenia oraz picie wpływa na status postaci niezależnych. Te nowe elementy rozszerzają też funkcjonalność tagów dla S I, jak weź, przygotuj i umieść. Obecnie zespół kontynuuje pracę nad kilkoma zachowaniami S I wspólnymi dla Star Citizena i Squadron czterdzieści dwa, w tym nad korzystaniem z maszyn do gier oraz tańcem. Granie na automatach będzie jedną z dostępnych form rozrywki, natomiast taniec będzie możliwy w określonych sytuacjach i miejscach, jak parkiety taneczne. Specjalnie na potrzeby P U Persistent Universe, główny tryb gry w Star Citizen, zespół odpowiedzialny za animację zrobił postępy nad pozami przybieranymi przez N P C dających zadania graczom oraz zakończył pracę nad animacjami twarzy dla emotek oraz łowców nagród, przestępców i kilku innych schematów zachowań. Wspierają też inne zespoły sesjami mocap oraz kontynuują pracę nad przypisanymi im zadaniami dotyczącymi animacji. Ekipa odpowiedzialna za techniczny aspekt animacji skupiła się na ulepszaniu głów postaci, a także rozpoczęto dopracowywanie animacji walki i usuwanie technicznych usterek w tym, jak N P C trzymają broń. Również statki zostały przygotowane dla animatorów. W październiku zespół odpowiedzialny za budowanie świata gry finalizował pracę nad pokładami rafinerii na stacjach. Obszary te zostały teraz przekazane do zespołów odpowiedzialnych za dźwięk, oświetlenie i efekty wizualne. Kontynuowane są też prace nad dodaniem chmur gazu do punktów Lagrange'a oraz rozpoczęto pracę nad ostatecznym wyglądem lobby oraz kołnierzy dokujących dla dużych statków. Rozpoczął się też etap preprodukcyjny dla nowego rodzaju osiedli naziemnych w stylu kolonii. Zespół odpowiedzialny za strefy lądowania kontynuuje pracę nad Horizonem, miastem w chmurach Crusadera, robiąc szybkie postępy nad etapem Greyboxa platformy przemysłowej. Platforma komercyjna jest niemal na ukończeniu etapu Greyboxa z niektórymi obszarami już przekazanymi do pokrycia ostatecznymi teksturami w celu wykorzystania ich jako wzoru dla reszty lokacji. Barka transportowa jest na ukończeniu i została wprowadzona do świata gry i kilka z nich kursuje już regularnie pomiędzy platformami.
Port kosmiczny również został już przekazany do wykańczania szczegółów graficznych. Oprócz prac nad Horizonem zakończono pierwszy etap prac nad prototypem wyglądu funkcjonalności hakowania i prototyp oczekuje na implementację i dalsze prace. Zakończono pracę nad centrum wystawowym na tegoroczne targi. Teraz wprowadzane są ekrany informacyjne dotyczące tej imprezy w różnych miejscach świata gry. We Frankfurcie zespół odpowiedzialny za elementy organiczne kończy pracę nad ciałami w systemie Pyro. Przed wypuszczeniem systemu odbędzie się jeszcze jedna iteracja mająca na celu dopracowanie szczegółów. Dodatkowa praca została wykonana nad Crusaderem wraz ze zmianami w technologii prezentacji gazowych gigantów, która będzie miała też wpływ na wygląd planet skalistych. Przeznaczono też dodatkowy czas na prototypowanie uginania się roślinności pod dotykiem oraz nad wypornością cieczy i pływaniem różnych obiektów na powierzchni wody. Zespół z Wielkiej Brytanii kontynuuje pracę nad Herkulesem. W październiku skupiono się nad tworzeniem sekcji inżynieryjnej oraz mostka. Oba obszary zbliżają się do końca prac graficznych. Wykańczaniu podlegają zewnętrzne materiały, a podwozie jest kompletne. Utworzono opalizujący efekt dla talonów, który jest już gotowy do implementacji na równi z wewnętrznym systemem rakietowym Shrike. Ukończono też pracę nad podwoziem i mapą uszkodzeń. Ekipa ze Stanów Zjednoczonych robi postępy nad Star Runnerem. Wykańczane są panele i interfejsy statku, ładownia oraz kokpit. W ramach obchodów Dnia Wary, Halloween, stworzono też okolicznościowe malowanie dla Cutlassa Black, skórkę Ghoulish Green. Zespół artystyczny odpowiedzialny za pojazdy skupił się na statku Mercury i jego broni, ruchomych elementach, podwoziu i uszkodzeniach. Wykonano też pewne prace nad podwoziem serii Origin sto oraz drobnymi aktualizacjami serii Cutlass. W październiku zespół odpowiedzialny za wygląd broni zakończył pierwszy etap prac nad pistoletem medycznym, nadchodzącym R K M-em Beringa oraz nowym karabinem wyborowym Gemini. Zakończono też pracę nad wieżyczką Bering S dziesięć. Kończą się też prace nad celownikami mające na celu dodanie regulacji celownika i dalmierza oraz z kilkoma innymi poprawkami. Zakończono pracę nad wyglądem promienia ściągającego dla Multitoola oraz nad nowym zestawem celowników holograficznych Klaus and Werner. Dźwiękowcy skupili się nad pracami dotyczącymi udźwiękowienia statku Mercury. Trwają prace nad usprawnieniami systemu muzycznego oraz nad wewnętrznymi narzędziami dla dźwiękowców. W październiku w kodzie usług serwerowych zidentyfikowano i zajęto się problemami związanymi z ostatnim patchem. Poprawiono szkielet kodu sieciowego, co zwiększyło wydajność i przyczyni się do umożliwienia zwiększenia ilości graczy na serwerach. Naprawiono też różne błędy związane z wyposażeniem i mobiGlas.
Zespół odpowiedzialny za modele postaci rozpoczął wspólne prace z ludźmi od S I nad stworzeniami. Prace te zawierają tworzenie podstawowych modeli dla sprawdzenia skali, ewentualnych problemów, sprawdzenia animacji i dyskusję nad kolejnymi pomysłami dotyczącymi zwierząt. Pracowano też nad nowymi zestawami pancerza, których pojawienie się planowane jest na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, oraz nad dodatkami dla subskrybentów planowanymi dla wersji trzy jedenaście jeden oraz trzy dwanaście. Zajęto się też zgłaszanymi problemami z wprowadzonymi mundurami marynarki. Poprawki wejdą w życie razem z patchem trzy jedenaście jeden. Kontynuowano pracę nad konceptami trzech pełnych zestawów zbroi, które będą wspierać górników i łowców nagród. Obecnie prace trwają nad dopinanymi plecakami, które będą wspierać mechanikę zewnętrznego ekwipunku. Zespół odpowiedzialny za animację społeczności przygotował w październiku serię materiałów i wydarzeń w ramach urodzin projektu. Wszyscy wspierający projekt otrzymali urodzinowy zestaw przedmiotów w grze. Powstał też materiał z udziałem Chrisa Robertsa, Todiego Papi i Toniego Zuroweka. Przeprowadzono wydarzenie w świecie gry, wybory na Imperatora U E E oraz wprowadzono specjalną edycję pistoletu S trzydzieści osiem. Przeprowadzono też dwa eventy w grze odblokowujące limitowane hełmy oraz konkursy na krótkie opowiadanie oraz halloweenową dynię. Przyjęto też nowe osoby do działu relacji z konsumentami w działach w Austin i Wilmslow, żeby wraz ze wzrostem społeczności móc zapewnić właściwą komunikację. Zespół odpowiedzialny za fizykę pracował nad efektami wolumetrycznymi. Wprowadzono też wiele optymalizacji do istniejących elementów fizyki, w tym do detekcji kolizji. Rozpoczęto też pracę nad uginającą się pod dotykiem roślinnością. W październiku kontynuowano też pracę nad przechodzeniem na silnik renderujący Gen dwanaście. Zmiany wprowadzone do efektów atmosferycznych, chmur i ujednoliconego systemu śledzenia promieni świetlnych zostały włączone w główny kod, co oznacza, że te ulepszenia będą widoczne już w kolejnym patchu. Poprawiono obsługę crashy. Wątek renderera jest teraz przechwytywany do pliku, który gracze mogą opcjonalnie przesłać wraz z raportem. Oszczędzi to dużo pracy przy replikowaniu błędu, ponieważ testerzy nie będą musieli pobierać wszystkich różnych sterowników, których używają gracze. Zespół ze Stanów otworzył miesiąc naprawą krytycznych błędów oraz wykańczaniem elementów wchodzących w patch trzy jedenaście. Po jego wypuszczeniu wrócili do prac nad nadchodzącymi elementami, jak nowy system reputacji. System ten wejdzie w życie w swojej podstawowej formie, jak tylko obecne systemy zostaną zmienione tak, by móc z nim współdziałać. Prowadzone są też prace nad projektem dwóch nowych podstawowych apek dla mobiGlas. Pierwsza to menedżer zasobów, który będzie kluczowy dla lokalnego ekwipunku, który ma wejść w życie w przyszłym roku. Drugą apką jest menedżer misji, który będzie współpracował z nowym systemem misji dynamicznych.
Trwają też prace nad nową funkcją, która zmieni sposób, w jaki gracze odnawiają zapasy statku na stacjach. Wszystkie pociski, flary i czafy będą zastąpione przez odpowiedni sposób ich zakupu, co pozwoli na odseparowanie cen za każdy taki element. Zwiększy to koszt odnowienia zapasów statku oraz zmieni ceny i czasy działania ubezpieczenia. Zespół odpowiedzialny za pojazdy przeznaczył część miesiąca na stworzenie technologii, która pozwoli na dzielenie się kodem z innymi systemami, w których występuje dużo ruchu w przestrzeni, jak E V A czy rakiety. Ujednolici i uprości to kod dla elementów przemieszczających się w przestrzeni. Dużo pracy włożono też w system tranzytu w dużych portach, ze względu na to, że nadchodzące nowe miejsca wymagają zmiany części zachowań tego systemu. Prowadzono też pracę nad wyświetlaniem nazw i numerów rejestracyjnych statków na ich burtach. Kontynuowano też pracę nad duetem Merlin-Konstelacja. Interfejs wspomagający dokowanie został już ukończony. Różne problemy związane z trwałością obiektów w świecie gry też zostały rozwiązane, co pozwoli na przywoływanie Merlina i Konstelacji jako pary. Obecnie zostały do dokończenia mniejsze zadania związane z tym systemem. Zespół grafików dostarczył opalizujący shader. Ten efekt symuluje zmiany kolorów w zależności od kąta patrzenia kamery, co pozwala na uzyskanie efektu zbliżonego do egzotycznych lakierów samochodowych. Wprowadzono też system pozwalający na generowanie snopów światła z większych odległości, poza oddziaływaniem systemu wolumetrycznego. Trwają też cały czas prace nad rendererem Gen dwanaście i systemem automatycznych testów. W październiku zespół odpowiedzialny za oświetlenie skupiony był na pracach nad centrum wystawienniczym w New Babbage. Pracowali też nad rozwiązaniami dla chmur gazu wokół punktów Lagrange'a oraz stacji kosmicznych. Kolorystyka tych chmur ma sygnalizować, czy są one bezpieczne, czy nie, i jednocześnie pasować stylem do systemu Stanton. Rozpoczęto też pracę nad oświetleniem rafinerii, które ma stwarzać wrażenie przestrzeni funkcjonalnej i użytkowej. Raz na dekadę odbywają się wybory imperatora U E E, Zjednoczonego Imperium Ziemi. Tym razem to gracze dostali możliwość wzięcia udziału w tych wyborach. Zespół odpowiedzialny za lore, czyli narrację świata gry, przygotował sylwetki kandydatów oraz ich kampanie wyborcze. Zespół kontynuuje pracę nad zawartością dla rafinerii, miasta Horizon i kilku innych miejsc. Tworzą też scenariusze dla misji oraz opisy dla nowych przedmiotów w świecie gry. Wprowadzono też kilka nowych haseł do Galaktopedii. Zespół odpowiedzialny za interaktywne elementy środowiska kontynuował pracę nad przeciąganiem i przepychaniem większych elementów, barmanami oraz socjalną S I. Stworzono też nowe przedmioty dla Horizon oraz rafinerii. Zakończono też pracę nad wolnostojącymi panelami wind. Testerzy skupili się w październiku nad wsparciem ekip odpowiedzialnych za S I walki i statków oraz na testowaniu wewnętrznych narzędzi i systemów dla zespołów tworzących narzędzia dla pozostałych deweloperów.
Zespół odpowiedzialny za system Turbulent dodał kilka elementów do wewnętrznego narzędzia Hex. Narzędzie dostarcza teraz więcej informacji na temat historii organizacji, reputacji oraz zasobów, umożliwiając sprawniejsze rozwiązywanie problemów. Usługi dla organizacji oraz zasobów są już gotowe, natomiast system reputacji na ukończeniu. Zespół wspierał również powstanie strony internetowej dla serii Origin sto oraz strony urodzinowej. Część zespołu została oddelegowana do naprawy błędów i wspierania innych zespołów w pracach nad nadchodzącymi patchami. Pracowano też nad oświetleniem w Building Blocks, co zwiększy atrakcyjność modeli statków. Opracowano też koncepty dla nowych interfejsów dokowania statków oraz dla nowego wizjera hełmu oraz celowników. Zakończono też pracę nad rafineriami. Zespół odpowiedzialny za efekty wizualne pracował nad kilkoma statkami, w tym Mercurym. Kontynuowali też pracę nad efektami broni na statkach, ze szczególnym zwróceniem uwagi na możliwość ocenienia odległości. Te same prace prowadzono dla rakiet, upewniając się, że ich ślady będą widoczne dłużej. Trwają też prace nad efektami trafiania w tarczę statku. I to tyle informacji zawierał październikowy raport. Czekamy na listopadowy.